Sytuacja, kiedy kanclerz Niemiec Friedrich Merz palcem wskazał Tuskowi, aby ten prędziutko oddalił się w kierunku pociągu.
We will see in the train. I will give the two statements to the media and then we will go there.
Cześć, tu Jakub z kanału Wiadomości Polityczne. W ostatnim tygodniu opinię publiczną poruszyło krótkie, lecz nośne wideo, które szybko przekształciło się w symboliczny obraz domniemanego upokorzenia Rzeczpospolitej na arenie międzynarodowej. Premier Donald Tusk podczas nieformalnej wymiany zdań z kanclerzem Niemiec Friedrichem Merzem zdawał się bezrefleksyjnie ustąpić miejsca, bądź zostać odprowadzony gestem do, do odjeżdżającego pociągu. Wielu komentatorów określiło to jako jaskrawy przejaw politycznej uległości, stanowiący jednocześnie afront wobec suwerenności i godności narodowej. Ta pozornie błaha sytuacja wywołała falę krytyki, która szybko przerodziła się w szerszą debatę na temat stanu relacji polsk- polsko-niemieckich, kompetencji dyplomatycznych rządu oraz długofalowych wpływów na międzynarodową pozycję Polski. W dalszej części artykułu przyjrzymy się nie tylko zdarzeniu, lecz również jego historycznemu i politycznemu kontekstowi, reakcjom społecznym, a także możliwym scenariuszom dalszego rozwoju sytuacji. Stosunki między Polską a Niemcami od dekad były nacechowane zarówno traumą wojenną, jak i powojennymi podziałami ideologicznymi. Dramatyczne straty, jakich doznała Polska w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, między innymi kilkadziesiąt procent ludności miast, infrastruktury oraz bezprecedensowe zbrodnie ludobójstwa na jej obywatelach, pozostawiły trwały ślad w zbiorowej pamięci. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku granica między N R D a Polską stała się częścią żelaznej kurtyny, co dodatkowo utrudniało dialog. Dopiero po zjednoczeniu Niemiec w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i akcesji Polski do Unii Europejskiej relacje miały szansę na odnowę, oparte na wzajemnych korzyściach gospodarczych i politycznej współpracy. Mimo że na początku dwudziestego pierwszego wieku dominowała retoryka par- partnerstwa strategicznego, z biegiem czasu pojawiły się zasadnicze rozbieżności. Do najważniejszych należały problemy o reparacje wojenne. Polska wielokrotnie podkreślała, iż oficjalnie odszkodowanie nie rekompensują skali strat, podczas gdy Berlin uznawał tę kwestię za historycznie zamkniętą. Migracja i polityka humanitarna. Różnice w podejściu do kryzysu uchodź- uchodźczego z dwa tysiące piętnastego roku oraz odmienne stanowiska w sprawie mechanizmów relokacji migrantów budziły napięcia. Energetyka i bezpieczeństwo. Budowa Nord Stream dwa omijającego terytorium Polski wywołała liczne protesty ze strony Warszawy, obawiając się uzależnienia regionu od rosyjskiego gazu. Każda z tych kwestii kształtowała społeczne i polityczne nastawienie obu narodów, czyniąc każdy kolejny gest czy wypowiedź przywódców przedmiotem drobiazgowej analizy. Pomówmy o incydencie, co dokładnie pokazało wideo. Okoliczności nagrania. Materiał ujawniono w kontekście europejskiej misji wsparcia dla Ukrainy, zorganizowanej w odpowiedzi na rosyjską agresję. Nagranie przedstawia krótką, nieformalną sytuację. Kanclerz Merz, stojąc obok peronu lub wewnątrz wagonu, gestem wyciągniętej ręki i odwróconego palca wydaje się sugerować premierowi Tuskowi, aby przeniósł się do, innego części, do innej części pociągu. W polskich mediach społecznościowych pojawiły się insynuacje, napisy interpretujące gest jako wyproszenie, czy wręcz poniżenie głowy rządu Rzeczpospolitej. Interpretacje publicystyczne, narracja krytyczna. Liczne środowiska opozycyjne oraz niezależni komentatorzy, tacy jak na przykład ja, medal, medialni, uznali, że premier, nie, nie reagując słownie ani gestem, zaakceptował formę upokorzenia, co przypisują jego rzekomej uległości wobec silniejszych partnerów. Obrońcy dyplomacji. Z drugiej strony część ekspertów podkreśla, że tego rodzaju zachowania w dyplomacji często bywają pozorne. Gest mógł Z logistycznych ustaleń, na przykład kwestii bezpie- bezpieczeństwa czy protokołu, a zbyt gwałtowna odpowiedź mogłaby zaprzepaścić dalsze rozmowy. Antyklimaks Tuska. Przyczyny braków reakcji. Wielowymiarowa analiza bierności premiera ujawnia co naj- najmniej cztery potencjalne motywacje. jeden. Dyplomatyczna powściągliwość. Tusk może uznawać, że uproszczona emocjonalna reakcja tylko zaostrzy konflikt i osłabi, osłabiłaby pozycję Polski w innych istotnych kwestiach, na przykład fundusz, funduszy unijnych czy spraw NATO. dwa. Gospodarcza kalkulacja. Berlin to kluczowy rynek zbytu dla polskiego eksportu. Premier mógł bać się, że otwarta konfrontacja odbije się negatywnie na polskich przedsiębiorstwach i miejscach pracy. trzy. Osobiste poczucie niepewności. Po latach nieobecności na krajowej scenie politycznej Tusk musiał odbudować autorytet zarówno wewnątrz Platformy Obywatelskiej, jak i w oczach koalicjantów. W takiej sytuacji mógł unikać ostrego starcia, obawiając się utraty potential capital. Strategia medialna i odwrócenie uwagi. Możliwe, że premier przewidywał szybkie przyćmienie tematu przez inne doniesienia medialne. W praktyce jednak w erze social mediów i natychmiastowego feedbacku informacyjnego nawet krótkotrwały błąd potrafi długo rezo- rezonować w opinii publicznej. Echo społeczeństwa. Jak Polacy komentują wydarzenie? Fala krytyki na platformach społecznościowych. Na X, Twitterze szybko pojawiły się setki wpisów oburzenia. Hashtag upokorzenie Tuska, hashtag godność Rzeczpospolitej, czy Tusk do hashtag drugiej klasy. Wielu internautów zarzucało premierowi nie tylko uległość, lecz także deficyt troski o prestiż państwa. Część komentatorów ostrzegała przed emocjonalnym odbiorem każdego gestu, przypominając, że dyplomacja rządzi się własnymi prawami. Podkreślali, że liczą się efekty merytoryczne, na przykład osiągnięte porozumienia czy kolejne obszary współpracy, a nie wrażenia z jednorazowego wyrwanego z kontekstu nagrania. Potencjalny wpływ na sondaże. Choć bezpośrednie badania jeszcze nie odzwierciedliły tego incydentu, wcześniejsze pomiary wskazywały na spadek zaufania do rządu. Nie jest wykluczone, że eskalacja krytyki przyczyni się do dalszego osłabienia dla Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej, co może się również odbić na tegorocznych premie, yy, wyborach, które odbywają się na prezydenta Rzeczpospolitej, w którym wysłanym przez Prawo i Sprawiedliwość i Koalicję Obywatelską reprezentantem jest Rafał Trzaskowski. Dalekosiężne konsekwencje dla Polski. Ostrożność partnerów. Po tak głośnym incydencie inni europejscy liderzy mogą traktować Polskę bardziej zachowawczo, uznając ją za państwo gotowe ustępować w kluczowych momentach. Nie jest to dobre dla nas, nas i dla naszego państwa. Dwa. Osłabienie soft power. Polska dążąca do roli reg- regionalnego hegemona w Grupie Wyszehradzkiej czy formacie Trójmorza traci część swojego prestiżu i wiarygodności ne- negocjacyjnej. Trzy. Wzmocnienie politycznych przeciw- przeciwników. Opozycja, zwłaszcza Prawo i Sprawiedliwość, wykorzystuje incydent jako ilustrację tezy o konieczności twardego, asertywnego przywództwa. To może przełożyć się na wzrost ich poparcia w nadchodzących wyborach. Krytyka rządowej strategii zagranicznej. Rząd Donalda Tuska od początku swojej kadencji znalazł się pod ostrzałem za bezrefleksyjną politykę migracyjną postrzeganą jako uległość wobec unijnych kwot, brak jedno, jednoznacznego stanowiska wobec Nord Stream dwa, które potencjalnie zagrażało bezpieczeństwu energetycznemu Polski, rea- reakcyjne zamiast proaktywne kształtowanie agendy, co prowadzi do wrażenia, że Polska jest dryfującym partnerem reagującym na inicjatywy silniejszych państw. Obecny incydent stanowi neutralny ciąg krytykowanej bierności oraz braku wizji spójnej polityki zagranicznej. Scenariusze naprawcze i alternatywy działania. Stawiennictwo z protestem. Tusk mógł formalnie zgłosić zastrzeżenia do gestu Merza, co choć ryzykowne, wzmocniłoby przekaz o obronie Wzmocnienie protokołu dyplomatycznego. Staranny briefing dla polskiej delegacji, jasne wytyczne co, co do kolejności wejścia i wyjścia z ośrodków spotkań, a także ustalenia neutralnego przebiegu wydarzeń mogłyby pomóc, aby takie incydenty nie powtarzały się, jeżeli był to tylko przypadek, a nie próba ośmieszenia premiera w oczach innych osób. Rozbudowa strategii komunikacyjnej. Profesjonalna kampania informacyjna podkreśla osiągnięcia merytoryczne rozmów i kontrastującą, kontrastującą je z jedno, jednostkowymi gestami. Perspektywa długoterminowa. Co czeka Polskę? Aby odbudować utracony prestiż i jednocześnie utrzymać konieczną współpracę gospodarczą z Niemcami, Polska musi aktywnie kształtować sojusze zarówno w ramach Unii Europejskiej, na przykład Grupa Wyszehradzka albo Trójmorze, jak i poprzez porozumienie z innymi sto- stolicami. Dostosować dyplomację, łączyć asertywność w kluczowych sprawach z elastycznością w mniej newralgicznych obszarach, budować narrację, otwarcie komunikować priorytety narodowe, by media i obywatele wiedzieli, że każde ustępstwo ma swój kalkulowany cel, a nie wynika z nieradności czy uległości naszych polityków. Gest kanclerza Merza i pozorna bierność premiera Tuska to więcej niż zwykły dyplomatyczny epizod. To objaw szerszych problemów w polityce zagranicznej R P. Dla wielu Polaków incydent stał się symbolem utraty niezależności i prestiżu na arenie międzynarodowej. Z perspektywy międzynarodowej prawdziwym wyzwaniem jest połączenie siły negocjacyjnej z umiejętnością budowania trwałych sojuszy. Czy premier Tusk i jego otoczenie wyciągną z tego naukę, pokazując zdecydowane przywództwo w przyszłych starciach dyplomatycznych? Czas pokaże, czy Polska odzyska pełnię swojego miękkiego i twardego wpływu na Starym Kontynencie, czy też będzie postrzegana jako partner, który zbyt łatwo ustępuje w kluczowych momentach. Nie wiem, ale będziemy na pewno dyskutować na ten temat, a jeżeli wy chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie kanał Wiadomości Polityczne. Dziękuję.